No a dzisiaj pogadamy o szkole. No, a więc tak, na pierwszy ogień. Każdy szkoły nienawidzi. Szkoła to zło, do szkoły nikt nie chce chodzić i w ogóle i nie chce nikomu się uczyć, robić zadań z matematyki. Rób zadanie z matematyki, zadanie z matematyki, samo się nie zrobi. Ale nikt nie chce tam chodzić, nikt nie chce tam nic, bo matematyka i w ogóle polski, fizyka, chemia i w ogóle szkoła to zło. Ale wyobraź sobie, ludzie, gdyby nie było szkoły, to nie byłoby nas, nie byłoby niczego, bylibyśmy... Nie byłoby nas, nie bylibyśmy. Bo szkoła to szkoła, a ona tam uczy nas, tak? I każdy był w szkole, każdy się czegoś tam kiedyś nauczył i gdyby się tego nie nauczył, to teraz by nie umiał tego robić. Gdybyś ty się nie nauczył wiązać sznurówek, gdyby cię matka tego nie nauczyła, czy tam tata, dostałem SMS-a, to byś tego nie umiał robić i dalej musiałby ci ktoś to robić. Na przykład babcia, czy tata właśnie, czy mama. A oni kiedyś umrą, a gdyby oni się też nie nauczyli, to musiałaby im to robić babcia. A gdyby babcia się nie nauczyła, to prababcia. A gdyby nikt się tego nie nauczył robić, nigdy by w ogóle nie wpadł na to, że... Znaczy, no, wpadłby na sznurówki, ale jak je zawiązać? No o co chodzi teraz? Co zrobić z sznurówkami, żeby były razem, żebyśmy mogli je szybko rozłączyć? No zawiązać, ale nikt by na to nie wpadł, no bo ktoś by na to wpadł, ale nikt by się tego nie uczył, no bo ktoś musiałby się tego w końcu nauczyć, no ale nikt się tego nie uczy, no bo nie lubi szkoły. No i nie lubi się uczyć. I nie umiałby wiązać sznurówek i nikt by się nie nauczył tego. Bo nikt by nie chciał, chuj, chodziliby w rozwiązanych i by się potykali. Ale nie związaliby, bo nie chcą się uczyć. Gdybyś nie umiał matematyki, to nie umiałbyś powiedzieć, czy pani ci dobrze wydała resztę. Gdyby nie było matematyki, nie byłoby pieniędzy. Gdyby nie byłoby pieniędzy, nie byłoby zarobków. Gdyby nie byłoby, znaczy zarobków, chodzi mi generalnie o pracę. Gdyby nie byłoby pracy, nie byłoby, każdy musiałby jeść, żyć, tak jak upoluje. <clears throat> Bo musiałby sam sobie polować, no bo nie kupiłby, nie poszedłby do sklepu i by nic nie kupił. Domy sami byśmy sobie robili, musielibyśmy się tego najpierw nauczyć, więc w sumie gówno byśmy zrobili. I w ogóle byśmy nie wiedzieli, co mamy ze sobą zrobić, bo nie wiedzielibyśmy, jak mamy żyć. Co uczy nas szkoła, między innymi dzięki polskiej, matematyce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nie narzekaj, gimbusie, że nie chce ci się iść do szkoły i nie lubisz tej szkoły, bo ona ci się kiedyś przyda. Nawet jeśli mówisz, że dobra, no po co mi matematyka, jak idę na... jak chcę być kiedykolwiek humanem i nigdy nie pójdę na matematykę, albo po co mi chemia, skoro i tak, nie wiem, będę szedł na historyka, na studia albo na, nie wiem, No, nieważne. Na humana. Mi się to nie przyda. Dobra, jestem z powrotem. Więc jeszcze raz. Nie narzekajcie na to gimbusy, no bo matematyka wam się kiedyś przyda. Jeśli mówicie, że się wam nie przyda, bo jesteście humanami i będziecie szli na humanistykę, to i tak, że wam się przyda, bo gdybyście się w ogóle nie uczyli, to nie wiedzielibyście, jak macie się policzyć coś w sklepie. A nawet jeśli będziecie humanami, to kiedyś będziecie musieli coś obliczyć. Jestem tego pewny i przyda wam się Pitagoras czy inny Pitek, czy cośkolwiek innego. I to wam się przyda i wy się może, no nie wymagam, żebyście się uczyli, ale żebyście chociaż nie narzekali na tą szkołę, która wam się kiedykolwiek przyda. Mam nadzieję, że kiedykolwiek, tak jak ja, to zrozumiecie. No, to było na tyle w dzisiejszym audiologu o szkole. No więc nie narzekajcie na szkołę, bo ona wam się kiedykolwiek przyda. Mi też się nie chce wstawać i robić tych zadań z matematyki. No i co z tego, że mi się nie chce? Muszę, to muszę, nie? I wiem, że kiedykolwiek będę dziękował za to, że się tego nauczyłem, no bo mi się to kiedyś przyda, tak? A nawet jeśli idziesz na humana i twierdzisz, że ci się matematyka nie przyda, to i tak będziesz musiał się uczyć z polskiego, więc i tak musisz do tej szkoły chodzić, więc nie marudź. Jeśli ja idę na <clears throat> grafika komputerowego, to nie będę tylko chodzić na plastykę, no bo nie będę wiedział, jak mam się podpisać pod nowym obrazkiem. No bez jaj. Czy nie będę wiedział, jak mam obliczyć rozmiary tego obrazka. Zobaczę 600x 200 i nie będę wiedział, no dobra, przesadziłem. No ale no nieważne, były losowe wymiary. Nie będę wiedział w ogóle, o co chodzi. No i po co mi to? Ja wolę wiedzieć, o co chodzi. <laughs> No. Więc lepiej się nauczyć, nawet jeśli idziecie na jakiegoś humana. Czy jeśli na przykład właśnie chodzicie na właśnie nie jesteście humanami, tylko idziecie na matmy, czy nawet jakieś ścisłe, no to tak wam się kiedykolwiek polski przyda, żebyście wiedzieli, jak się macie podpisać, tak? No chociażby na kartkówce czy cokolwiek, więc przyda wam się wszystkie przedmioty, wam się kiedykolwiek przydadzą. I chemia z kwasami wam się przyda. I fizyka z tymi wszystkimi swoimi zasadami. Wszystko wam się kiedykolwiek przyda. Więc ja się żegnam. Mówię do was cześć, tak, jestem trochę zaspany. No jutro muszę iść do szkoły, tak. A poszedłem spać wczoraj o trzeciej, po trzeciej, więc jestem zaspany. Ale nagrałem to dla was i może bez żadnego jakiegoś wielkiego entuzjazmu, ale przynajmniej wniosłem prawdę do waszego życia, trolololo. Więc do zobaczenia. Znaczy do usłyszenia, do zobaczenia. No i cześć.